Kiedyś to był fundament sobotnich poranków. Bez szkoły i pracy domowej, tylko kreskówki, jedna za drugą. Stacja telewizyjna, która definiowała całą epokę, spoczywa przedwcześnie w grobie. Dzięki całodobowym serwisom streamingowym i niezliczonym kanałom, dzieci mogą teraz oglądać kreskówki o dowolnej porze i gdziekolwiek zechcą. Więc co dokładnie stało się z Cartoon Network? Czy to przez gigantów streamingowych, zmieniające się nawyki, czy może to była robota od środka? Dowiedz się w tym odcinku The Infographics Show, dlaczego Cartoon Network upadł i nie zapomnij zasubskrybować. Jeśli dorastałeś w latach dziewięćdziesiątych, twoje dzieciństwo wypełniają wspomnienia kreskówek, które najczęściej emitowano raz lub dwa razy dziennie. Po powrocie ze szkoły zawsze czekał na ciebie pełen zestaw kreskówek, między innymi przygody Animków, Animaniacy, Batman oraz Goofy i spółka. Ale sobotnie poranki to był prawdziwy święty graal. Od świtu do południa trwał maraton czystej, animowanej radości. To wtedy wielu milenialsów po raz pierwszy zetknęło się z Pokemonami, a słynny disneyowski blok Jedna sobotnia rano rządził na antenie. Tradycja, która zdawała się trwać wiecznie, upadła, tak jak dzieciństwo, które mija. Dziś, jeśli włączysz telewizor w sobotni poranek, częściej trafisz na wiadomości, teleturnieje i telenowele. Żadnej kreskówki w zasięgu wzroku. Kto mógłby zakończyć tak uwielbianą tradycję? Jednym z głównych winowajców był rząd. Gdy dzieci oglądały kreskówki, rodzice zaczynali się martwić. Co sobotę dzieci prosiły o zabawki, nie mogąc usiedzieć w miejscu. Nowe regulacje zakazały niektórych reklam zabawek i niezdrowej żywności podczas programów dla dzieci, co obniżyło marżę zysków. Wkrótce wprowadzono przepisy nakazujące włączenie określonej ilości elementów edukacyjnych do treści dla dzieci. Ale największym przeciwnikiem sobotnich poranków z kreskówkami oraz ich weekendowych odpowiedników okazały się one same. W latach osiemdziesiątych na rynku kreskówek pojawił się nowy konkurent. Dzieci mogły oglądać swoje ulubione kreskówki nie tylko po szkole i w sobotnie poranki. Mogły włączyć telewizor, wybrać ulubiony kanał kablowy i oglądać kreskówki o dowolnej porze. Dzięki większej liczbie pasm czasowych te stacje mogły szybko zatwierdzać więcej kreskówek dla wszystkich grup wiekowych, w tym nostalgicznych dorosłych, a wkrótce konkurencja stała się jeszcze większa. Nic dziwnego, że Disney jako pierwszy zaczął eksplorować nowe wody telewizji kablowej. Kanał Disneya zadebiutował w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku i okazał się ogromnym hitem, powodując gwałtowny wzrost liczby subskrypcji i sprawiając, że dzieci błagały rodziców o wykupienie telewizji kablowej. Choć początkowo kanał skupiał się na sitcomach aktorskich i filmach telewizyjnych, wkrótce zaczął emitować więcej kreskówek. Odniósł tak duży sukces, że powstały dwa spin-offy: Disney X D z bardziej dojrzałymi kreskówkami akcji oraz Disney Junior dla przedszkolaków prezentujący krótsze treści.
Wkrótce jednak nowy gracz z chwytliwą nazwą miał stać się największym wyzwaniem. Nickelodeon, obecnie należący do Paramount, wystartował w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, ale poważną uwagę zaczął przyciągać w latach dziewięćdziesiątych. To właśnie wtedy jego oryginalne programy zaczęły robić furorę. Rugrats, serial o przygodach pomysłowych niemowlaków, odniósł sukces w telewizji i doczekał się dwóch filmowych spin-offów. Odniosło też sukces dzięki poważniejszemu serialowi azjatycko inspirowanej epickiej fantazji Avatar – Legenda Aanga, a firma trafiła na żyłę złota na początku lat dwutysięcznych dzięki SpongeBobowi Kanciastoportemu, opowieści o pracowitej gąbce morskiej pracującej w fast foodzie i jego ekscentrycznym sąsiedztwie. Serial okazał się tak wielkim hitem, że jest emitowany do dziś i doczekał się wielu filmów, spin-offów, a nawet przedstawienia teatralnego. Więc było nieuniknione, że jeden z królów kreskówek wkrótce dołączy do walki. Warner Bros. Od prawie sto lat jest potęgą w świecie kreskówek. Królik Bugs i zwariowane melodie rozpoznawalnością ustępują tylko postaciom Disneya. Dzięki ogromnej bazie fanów nikogo nie zdziwiło, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku dołączyli do walki na rynku kreskówek, tworząc Cartoon Network. Mając do dyspozycji wszystkie własności Warner Bros., wykorzystali nie tylko zwariowane melodie, ale także słynnych superbohaterów z Detective Comics Comics. Ta przewaga pozwoliła im nie tylko zdominować rynek, ale także podejmować kreatywne ryzyka, co zaowocowało powstaniem charakterystycznych oryginalnych kreskówek lat dziewięćdziesiątych i dwa tysiące, a potem pojawił się Adult Swim, blok programowy skierowany do dorosłych, który oferował dojrzałe i dziwaczne kreskówki. Pomimo wysokiego początku nie utrzymało się na tym poziomie. Od początku Cartoon Network był uznawany za bardziej nietypową i eksperymentalną stację niż jego konkurencja. Musiał taki być, bo startując później niż rywale tacy jak Nickelodeon i Disney, musiał szybko się wyróżnić. Początkowo skupiał się na klasykach, jak Zwariowane Melodie, Tom i Jerry oraz serialach na podstawie komiksów Detective Comics, jak Liga Sprawiedliwych i Młodzi Tytani. Wkrótce zaczął wprowadzać oryginalne i eksperymentalne treści, które przyniosły uznanie, ale też zamieszanie. Określenie eksperymentalne oznacza, że niektóre z tych programów są naprawdę dziwne. Wczesne oryginalne hity Cartoon Network to między innymi Laboratorium Dextera, opowiadające o małym szalonym naukowcu, atomówki o trójce przedszkolnych superbohaterek oraz głęboko traumatyzujący, strachliwy kudłaty pies, w którym mały piesek walczy z nadprzyrodzonymi potworami zagrażającymi jego starszym właścicielom. W latach dwutysięcznych sztandarowym serialem stacji stała się Pora na przygodę, opowiadająca o chłopcu i mówiącym psie, którzy przemierzają krainę gadających słodyczy i dziwnych potworów. To otworzyło drogę serialom jak Steven Universe, gdzie rodzina świadomych kosmitów wychowuje chłopca pół człowieka, pół kosmitę.
Zwyczajny serial, surrealistyczna komedia o szopie i modrosójce w beznadziejnych pracach. Niesamowity świat Gumballa, serial pełen dziwacznych i surrealistycznych gagów wizualnych. Stacja posiadała lojalnych fanów, mimo że większość z nich nie umiała opisać swojego ulubionego serialu. Nie tylko dzieci pokochały tę dziwną nową stację. Podczas gdy Disney i Nickelodeon trzymały się wyłącznie treści przyjaznych rodzinie, a powtórki klasycznych sitcomów w Nick at Nite były najbliżej treści dla dorosłych, Adult Swim poszedł w zupełnie przeciwnym kierunku. Jego pierwszym autorskim programem był Space Ghost Coast to Coast, w którym klasyczny superbohater został gospodarzem talk show. Stacja nadawała dynamiczne anime, powtórki sitcomów dla dorosłych, jak Family Guy oraz różne programy własnej produkcji. Tak było do czasu, gdy odniosła wielki sukces dzięki Rickowi i Mortiemu, serialowi sci-fi o spokojnym chłopcu podróżującym po multiversum z szalonym dziadkiem naukowcem. Dobre czasy wydawały się nieskończone, ale skończyły się gwałtownie. Jeśli spojrzysz dziś na Cartoon Network, to tylko cień dawnej siebie. Stacja ma na antenie dramatycznie mało oryginalnych programów. Wiele popularnych programów się skończyło, przeniosło lub zostało nagle anulowanych przez stację. Nie oznacza to jednak, że Cartoon Network zupełnie zniknęło. Wciąż nadaje od szóstej rano do piątej po południu, ale to, co dzieci tam znajdą, będzie bardzo różne od dawnych czasów i może być bardzo powtarzalne. Według fanów to zrujnowało Cartoon Network. Oglądalność tej stacji gwałtownie spadła w ciągu kilku lat, tracąc ponad połowę widowni w przeciągu pięciu lat. W dwa tysiące dwudziestym roku średnia oglądalność wynosiła dwieście siedemdziesiąt cztery tysiące widzów, z czego ponad sto tysięcy należało do osiemnaście czterdzieści dziewięć lat. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku spadła do około dwieście tysięcy, ale nie udało się odwrócić ani zatrzymać tego trendu. Zamiast tego oglądalność nadal spadała. I to mocno. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku średnia oglądalność wynosiła tylko sześćdziesiąt jeden tysięcy osób, czyli czterdzieści cztery tysiące gospodarstw domowych. Oznacza to ponad osiemdziesiąt procent spadek w niespełna pięć lat, co rodzi pytania o przetrwanie tej stacji. Jest mało prawdopodobne, aby Cartoon Network wkrótce zniknęło z anteny. Nadal jest dochodowy, szczególnie że obecnie emituje mało nowych treści, a może działać w nieskończoność, głównie na powtórkach. Jednak serce tej stacji zamknięto, gdy jej studio animacji zakończyło działalność w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a stronę internetową wyłączono w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Stacja stała się własnym cieniem, żyjąc nostalgią i powtórkami, podczas gdy osoby odpowiedzialne za jej sukces już dawno odeszły. Według dawnych fanów ona już nie żyje. Co rodzi pytanie, kto ją zabił? Jak w każdym dobrym kryminale, jest wielu podejrzanych, ale być może największym winowajcą upadku Cartoon Network jest to, że nigdy nie nadążało za swoimi rywalami.
Seriale takie jak Wodogrzmoty Małe, SpongeBob i Avatar stały się ikonami merchandisingu i doczekały się wielu spin-offów, choć fani Awatara wolą o tym nie wspominać. Nie ma filmu aktorskiego w Ba Sing Se, ale seriale Cartoon Network były co najwyżej kultowymi hitami. Żadna z oryginalnych produkcji nigdy nie doczekała się kinowego spin-offu. Najbliżej był chyba Rick i Morty skierowany do dorosłych, ale jego największym sukcesem była katastrofa public relations, owa i zamieszki związane z sosem Szechuan w McDonald's. I również nie przebiły się do prawdziwego świata. Jednym z największych sposobów, w jaki marka dla dzieci staje się dziś imperium, jest obecność w parkach rozrywki. Disney oczywiście ma całe imperium parków rozrywki dla siebie, a jego najbardziej udane kreskówki mogą tam królować. Nickelodeon posiada liczne umowy licencyjne z dużymi parkami rozrywki, w tym własne parki tematyczne Nickelodeon Universe w dwóch wielkich centrach handlowych oraz strefy dedykowane swoim postaciom w parkach Universal Studios. Podczas gdy firma macierzysta Cartoon Network Warner Bros. Ma wprawdzie umowę licencyjną z siecią Six Flags, ale zazwyczaj ogranicza się ona do brandingu i spotkań z postaciami. Jedynie zwariowane melodie i bohaterowie Detective Comics reprezentują firmę. Mają jedno zaskakujące miejsce obecności, ale nie tam, gdzie byś się spodziewał. Najbardziej widoczną obecnością Cartoon Network w realnym świecie jest mocno tematyczny hotel inspirowany atomówkami, Stevenem Universe, Porą na przygodę i innymi kreskówkami stacji. Jest tam nawet basen i restauracja w stylu Cartoon Network, więc gdzie znajduje się to sanktuarium animowanego chaosu? Orlando? Los Angeles? Nie, znajduje się w amiszowskim miasteczku Lancaster w Pensylwanii, tuż obok Dutch Wonderland, parku rozrywki o tematyce bajkowej. To sprawia, że oba miejsca do siebie nie pasują, a hotel Cartoon Network zaskakuje wiele osób, które na niego trafiają. To powstrzymało Cartoon Network przed dorównaniem konkurencji, ale jego upadek może być spowodowany przez niego samego. Dziś widzowie Cartoon Network mogą być rozczarowani. Stacja ma niewiele oryginalnych treści. Rick i Morty wciąż królują na Adult Swim, ale serial przeszedł przez trudne chwile. Główny aktor głosowy i współtwórca serialu został zwolniony w wyniku serii zarzutów i kontrowersji. Jeśli chodzi o dzieci, obecnie na antenie emitowany jest tylko jeden serial z nowymi odcinkami i akurat jest to najbardziej kontrowersyjny z nich. Młodzi Tytani. Akcja. Długo emitowany spin-off animowanego serialu Detective Comics Comics. Młodzi Tytani wziął pięciu głównych bohaterów i zamienił ich w parodię samych siebie w stylu chibi. Pełen gęstego humoru, gagów wizualnych, a starzy fani tych postaci go nienawidzą. Problem polega na tym, że małe dzieci uwielbiają ten serial. Jest on emitowany od ponad dekady i doczekał się nawet filmu spin-off. Jest tak wielkim sukcesem dla stacji, że potrafi być emitowany godzinami, a powtórki zajmują większość ramówki dla dzieci w ciągu dnia, przez co nie ma miejsca na nic innego.
Wiele programów Cartoon Network zostało zakończonych lub anulowanych. Programy jak My Małe Misie, spin-off w stylu chibi innego serialu, są zawieszone w oczekiwaniu na decyzję o przedłużeniu. Wiele programów emitowanych na Adult Swim wie od początku, że będą miały ograniczoną liczbę odcinków. To nie tylko kwestia tego, że Cartoon Network podupada, ale nikt już nie jest pewien, czy w ogóle jest na niego miejsce. Ponieważ oglądanie kreskówek znowu bardzo się zmieniło. Czasy ściśle zaplanowanych bloków kreskówek już minęły. Dzisiejsze dzieci mają kreskówki na żądanie przez platformy streamingowe, więc nie dostosowują dnia do ramówki stacji. Fani mogą po prostu otworzyć stronę lub aplikację i wybrać ulubione programy. Tak jak szukasz ulubionego odcinka The Infographics Show. Disney ma Disney Plus i Hulu, podczas gdy Nickelodeon ma Paramount Plus. Firma macierzysta Cartoon Network ma Home Box Office Max, które oferuje ogromny wybór starych i nowych treści. Wszyscy powinni tam iść, żeby oglądać nowe seriale Cartoon Network, jednak w rzeczywistości tak się nie stało. Home Box Office Max rzeczywiście było gospodarzem docenianego serialu Fiona i Cake, bardziej dojrzałego spin-offu Pory na przygodę. Ostatnie miesiące przyniosły jednak zaskakujące ogłoszenia. Nowy sezon Gumballa będzie emitowany na Hulu, należącym do konkurenta Warner Bros. Disneya. Zwyczajny serial przeniesie się na Adult Swim, a kontynuacja Steven Universe, Lars z Gwiazd będzie emitowana na Amazon Prime. Żadne z tych wznowień hitów Cartoon Network nie będzie tak naprawdę emitowane na głównym kanale Cartoon Network. A jeśli zapytasz niektórych ludzi, to może być celowe. Prawie każda hitowa kreskówka ma wspólną cechę zapadającego w pamięć czarnego charakteru. Niezależnie od tego, czy to Elmer Fudd goniący przebiegłego królika, Joker zastawiający śmiertelną pułapkę na Batmana, czy zamaskowany przestępca zdekonspirowany przez ekipę tajemniczej maszyny, historia nie byłaby taka sama bez świetnego złoczyńcy. Fani Cartoon Network powiedzą, że stacja ma własnego bohatera. David Zaslav, szef Warner Bros. Discovery, odpowiada za przyszłość tej stacji. Od objęcia sterów w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Zaslav zasłynął z notorycznego cięcia kosztów. Swoją karierę rozpoczął w siostrzanej firmie Discovery, która specjalizuje się w telewizji reality i dokonał poważnych cięć w Warner Bros. W treściach fabularnych najgłośniej odłożył prawie ukończony film Batgirl jako odpis podatkowy, zapewniając, że nigdy nie zostanie pokazany. Zrobił to samo z animacją Scooby-Doo i dwoma filmami z serii Looney Tunes. Niemal spotkał je ten sam los, zanim uratowało je nowo powstałe studio Ketchup Entertainment. To skłoniło wielu do zastanowienia, czy ten facet w ogóle lubi kreskówki?
Fani klasycznych kreskówek Warner Bros. Zauważyli, że coraz więcej programów znika z Home Box Office Max, by pojawić się na konkurencyjnych platformach streamingowych. Obrońcy Zaslava twierdzą, że jest on głównie finansistą, który szuka najbardziej opłacalnej opcji dla firmy, a uzyskanie opłaty licencyjnej za własne produkcje to miły zastrzyk gotówki dla budżetu. Ale inni twierdzą, że w zasadzie wyprzedaje dziedzictwo firmy na części. Przyszłość kreskówek w Warner Bros. Nie wygląda optymistycznie. W ostatnich latach w internecie i serwisach streamingowych zadebiutowało niewiele nowych kreskówek. Close Enough od twórców zwyczajnego serialu zadebiutował wraz z serwisem streamingowym, ale został anulowany po trzech sezonach i zniknął. Invincible Fight Girl, nowa przygoda inspirowana anime, zebrała dobre recenzje, ale czeka na informacje o drugim sezonie. Jedyny prawdziwy hit, Moje przygody z Supermanem, nie tylko został przedłużony na trzeci sezon, ale ogłoszono też kilka spin-offów, więc być może animacje mają przyszłość Warner Bros., ale tylko jeśli należysz do istniejącej już franczyzy. Więc skąd pojawi się następna wielka franczyza? Dobra wiadomość od Cartoon Network. Nieszczęście lubi towarzystwo. Jego konkurenci też już nie są tacy jak dawniej. Disney Channel zmniejszył produkcję nowych kreskówek, ponieważ przenosi swoją uwagę z serializowanych kreskówek przygodowych. Choć jego długo emitowane hity, takie jak Wielkie Miasto Zielonych i Fineasz i Ferb, wciąż mają się dobrze, niedawno anulował trzy nowe kreskówki po jednym sezonie. Disney Channel i Nickelodeon przeniosły część popularnych kreskówek na platformy streamingowe z powodu malejącej liczby widzów telewizji kablowej. Ale największa konkurencja może pochodzić z nieoczekiwanego źródła. Dziś zapytane dzieci prawdopodobnie udzielą prostej odpowiedzi na temat tego, co oglądają. To nie jest myszka Miki ani zwariowane melodie i na pewno nie są to dawne hity Cartoon Network. Najpopularniejszą kreskówką dla początkujących widzów jest dziś Cocomelon, niezależna bajka dla maluchów, która skupia się na prostych scenkach i numerach muzycznych z udziałem prymitywnie animowanych niemowląt. To, co zaczęło się jako program na YouTubie, stało się stałym elementem oferty Netflixa i wkrótce Disney Plus, wyprodukowanym znacznie taniej niż animacje telewizji kablowej. I to może być dopiero początek tego, co ludzie nazywają zgnilizną mózgu. Wiele małych dzieci rozpoczyna przygodę z kreskówkami od kolorowych filmików na YouTube, które często przedstawiają postacie Disneya i Nickelodeona objęte prawem autorskim, ale nie są tworzone przez te firmy. Nietypowe, często generowane przez sztuczna inteligencja muzyczne filmiki są wszechobecne na YouTube i zaprojektowane tak, by odtwarzać się w pętli. Dzieci oglądające takie filmiki mają krótszą koncentrację i mogą nigdy nie sięgnąć po dłuższe kreskówki.
To sprawiło, że te firmy liczą na pomoc starszych widzów, ale ci również mogli odejść, wybierając zupełnie inne źródła. Współcześni nastolatkowie i fani animacji mają różne ulubione nowe seriale. Mogą wspomnieć o Hazbin Hotel i Helluva Boss, duecie nieprzyzwoitych animowanych komedii muzycznych osadzonych w bardzo nietypowej wizji życia po śmierci. Mogą też wspomnieć o The Amazing Digital Circus, surrealistycznym thrillerze o ludziach uwięzionych w dziwacznym kreskówkowym cyrku pod władzą tajemniczego mistrza ceremonii. Mogą nawet wspomnieć o nowszym Mac West, steampunkowej przygodzie na Dzikim Zachodzie, pełnej robotów i bandytów. Ale żadnego z tych seriali nie znajdziesz na Cartoon Network. Wszystkie łączy to, że są bardzo ambitnymi i oryginalnymi serialami animacyjnymi, które zaczynały jako niezależne projekty na YouTubie. Wraz ze wzrostem popularności wiele z nich przejęły serwisy streamingowe, by dotrzeć do szerszej publiczności. A gdy coraz więcej twórców zwraca się do tych niezależnych studiów animacji, sieci telewizyjne i serwisy streamingowe tracą kontrolę nad talentami, które mogły sprawić, że ich seriale odniosły sukces już na początku. To skłoniło wiele osób do zadania kluczowego pytania, czy animacja telewizyjna ma jeszcze przyszłość? Największym wyzwaniem, przed którym stoi Cartoon Network, a w mniejszym stopniu jego konkurencyjne stacje, jest pytanie, czy w ogóle warto jeszcze tworzyć dla nich oryginalne kreskówki. Te stacje nigdzie się nie wybierają i mają dziesiątki lat oryginalnych treści z przeszłości, które mogą powtarzać w nieskończoność, by nowi fani mogli je odkrywać. Seriale takie jak Wodogrzmoty Małe i Avatar, Legenda Anga nadal cieszą się popularnością wśród fanów, a Cartoon Network posiada bogatą bibliotekę odcinków Steven Universe i Pora na przygodę, gotowych dla nowych widzów, szczególnie że kolejne spin-offy ukazują się na innych platformach. Stacje nie mają powodu, by w najbliższym czasie się zamykać, ale też nie mają motywacji, by wprowadzać coś nowego, więc najprawdopodobniej będą po prostu dalej działać, tak jak dotychczas. Z każdym rokiem będą tracić na znaczeniu, a kiedy w końcu podzielą los stacji jak United Paramount Network czy Funimation, być może nikt tego nawet nie dostrzeże. Cartoon Network stracił widownię, porzucając swoje kultowe korzenie. Nie jest to jednak jedyna znana marka walcząca o przetrwanie. Poznaj prawdziwy powód, dla którego McDonald's traci swój blask i dlaczego złote łuki przestają błyszczeć.